Cześć, witajcie serdecznie, Marcin Okuniewicz z tej strony. Chciałem dzisiaj powiedzieć o planie działania w social mediach, co bardzo pomaga dla ludzi, którzy są zapracowani, którzy nie wiedzą, jak działać, którzy nie wiedzą, jakie działania wykonywać krok po kroku. Mamy czas, który cały czas sobie upływa i ludzie próbują nim zarządzać, ale tak naprawdę czasu nie ma, więc nie ma sensu czasem też zarządzać, po prostu trzeba zarządzać sobą, tak, swoimi działaniami. I tu przygotowałem po prostu parę działań w social mediach, które pozwolą Ci więcej zrobić, czyli więcej osiągnąć, więcej sprzedać i zaprosić więcej osób do biznesu i będzie to bardziej uporządkowane, więc przyniesie Ci więcej wyników. Więc pierwsza rzecz, jaką musimy tak naprawdę robić w biznesie, to poszukiwać kontaktów, tak? Kontaktów do naszego biznesu, osób, z którymi będziemy mogli porozmawiać, które są zainteresowane tym, co robimy. Więc pierwsza rzecz to odpalamy post z poprzedniego dnia. Zakładamy, że on jest ciekawy, że on jest wartościowy, że tam jest jakaś fajna opowieść, jest to coś, co daje ludziom wartość, więc odpalamy. W jaki sposób? Po prostu komentujemy, polubiamy komentarze i odpowiadamy na te komentarze albo dajemy swój następny komentarz. I dzięki temu te osoby, którym odpowiedzieliśmy, one znowu zobaczą ten post, w ogóle zobaczy więcej osób ten post, tak? I mamy po prostu zaangażowanie, czyli mamy z kim rozmawiać dzięki temu, nasz profil żyje, widać, że coś tam się dzieje. Drugi krok, jaki możemy zrobić, jak mamy naprawdę mało czasu, ale chcemy działać konkretnie, nawet w przerwie w pracy, jeśli chcesz działać, gdzie polecam wykorzystywać tą metodę, kiedy jeszcze pracujesz na etacie, to możesz zacząć przez 15-20 minut komentować posty innych ludzi. To jest druga część działania, bo wszyscy chcą, żeby im komentować, więc zrób to, zacznij komentować, ludzie to zobaczą, ludzie ciebie widzą, widzą twoją twarz, przynajmniej na twoim profilu, tak? Mogą wejść na twój profil i oczywiście ludzie częściej widzą twoje posty. Więc jeśli są ciekawe, jeśli są odpalone, Facebook powiększył ci zasięgi, ty komentujesz innym ludziom, stajesz się osobą społeczną, stajesz się osobą, która po prostu jest zauważalna. I następnie co robimy? Trzecia rzecz, robimy post na profilu, czyli zaczynamy post. I post musi być ciekawy, angażujący, niesprzedażowy. Trzeba nad tym pomyśleć parę minut. Idealnie jest dać swoje zdjęcie, ewentualnie zdjęcie gdzieś zespołowe, grupowe, Można to naprawdę w różne sposoby robić twórcze, bardzo fajnie to wymyślać i wtedy post musi pokazywać Twoją osobę, pokazywać to, kim jesteś, pokazywać to, za czym obstajesz, co jest dla Ciebie ważne, co jest dla Ciebie ciekawe, czym Ty się interesujesz, dlaczego Ty jesteś taką osobą. Nie nakładać maski, tylko pokazać prawdziwego siebie, po prostu zacząć budować swoją markę, swój autorytet, pokazywać, że jesteś prawdziwą osobą. Czwarta rzecz, to odpowiadasz na wiadomości, bo jak zaczynasz komentować, szczególnie jak komentujesz w relacjach, tak, czyli jeśli robisz relacje, dużo ludzi ci po prostu odpisze, bo ten komentarz w relacjach idzie bezpośrednio do Messengera, więc możesz teraz, jak te wszystkie rzeczy zrobiłeś, aktywnie zacząć z ludźmi pisać, tak? Czyli piszesz, odpowiadasz na poprzednie po prostu rozmowy, sprawdzasz osoby na liście, bo masz swoją listę w zeszycie, do kogo wysłałeś materiały, kto się zainteresował Twoim biznesem, Twoją grupą, Twoim może produktem, Twoją możliwością biznesową. Odpowiadasz do tych ludzi, robisz ponowny kontakt, bo ci ludzie zazwyczaj sami się nie odezwą. Ja zauważyłem, że ludzie mówią, no tak, ja napisałem, wysłałem, ale nikt się nie odezwał. Bo nikt się nie odezwie. To jest Twoja rola, to jest Twoje zadanie, więc piąty krok to jest po prostu odezwać się do ludzi, którym już wysłałeś nagranie, już wysłałeś prezentację, kogo już zaprosiłeś do grupy. Wtedy się zapytaj, co im się najbardziej spodobało, jakie mają pytania, czy robimy jakiś czat grupowy, czy robimy rozmowę trójstronną, bo na pewno mają jakieś pytania. Dlatego w ten sposób to motywujemy, bo masz pytania, tak? A ludzie powiedzą, no tak, faktycznie mam pytania, jeśli to ich interesuje. I teraz szósta rzecz, znajdujesz 5-10 zupełnie, zupełnie nowych osób na grupach na przykład i zaczynasz z nimi rozmawiać. Zaczynasz z nimi rozmawiać, wysyłasz im po prostu wiadomość, sprawdzasz ich profil, znajdujesz coś ciekawego, chwalisz te osoby. Jeśli pochwalisz te osoby, to one automatycznie zaczynają ciebie trochę lubić, trochę ufać, zaczynają ciebie znać. Wszyscy chcą być chwaleni. Czy to jest pochwalenie? I to jest właściwie wszystko, co można robić, jeśli masz mało czasu, jeśli chcesz mieć taki stały plan działania, który doprowadzi cię do wyników, jeśli będziesz działać stale, regularnie, wytrwale, będzie ci to przynosiło wyniki, bo to się będzie tak jakby zazębiało. Warto sobie wieczorem taki plan codziennie przygotowywać Jeśli chcesz zastosować mój, spisz sobie wieczorem, powiedz ok, dobra, jutro tak robię i ewentualnie patrz, czy jakieś inne działania możesz dodać, coś możesz usunąć, żeby się mieścić w tych ramach. Jak masz za mało czasu, wstań godzinę wcześniej, połóż się godzinę później, ale popracuj. Każdy może praktycznie tą godzinę znaleźć, żeby popracować nad swoim biznesem. Ważne, żeby to robić właśnie regularnie i ważne, żeby mieć taki system, bo jak masz system, to będziesz o wiele, o wiele skuteczniejszy. Mój ci się nie musi podobać, to jest tylko przykład. Natomiast jeśli uważasz, że coś jest wartościowego, zastosuj. Jak chcesz się dowiedzieć więcej, możesz do mnie napisać i zapytać o więcej szczegółów. Dzięki serdeczne za oglądanie. Trzymaj się, pozdrawiam, cześć.